W ramach obchodów Dni Turystyki organizowanych przez Mrągowskie Centrum Informacji Turystycznej w Galerii Centrum Kultury i Turystyki można podziwiać prace, które wpłynęły na konkurs ekologiczny zorganizowany przez Wydział Środowiska w Starostwie Powiatowym w Mrągowie. Konkurs zorganizowano dla uczniów mrągowskich szkół, a technika wykonania prac była różna, od rysunków kredkami po wycinanki i wyklejanki. Frekwencja była tak duża, że kolejna edycja tego wydarzenia jest niemal pewna.
Ogłosiliśmy konkurs dla szkół, młodzieży szkół naszych średnich i to jest pokłosie, wystawa jest pokłosiem tych prac, które otrzymaliśmy. Jury konkursowe wyłoniło najlepszych 13 prac, które zostały umieszczone w kalendarzu naszym tutaj. Natomiast i one są prezentowane w tej części, gdzie właśnie są w ramkach i będą służyły jeszcze dalej jako fanty w charytatywnych różnych imprezach. Natomiast pozostałe zostały prace zaprezentowane właśnie na tablicach i są również wszystkie te prace umieszczone na stronie Starostwa Powiatowego w zakładce Ochrona Środowiska, skanowane i tam są umieszczone. Uczestnikami konkursu była młodzież z Zespołu Szkół Specjalnych, Zespołu Szkół numer 2, Liceum Ogólnokształcącego, Zespołu Szkół Zawodowych. Wpłynęło niemalże 90 prac konkursowych. Byliśmy zaskoczeni tak dobrym zainteresowaniem, jak również poziomem tych prac.
13 prac znalazło się w wydanym przez Starostwo kalendarzu na 2010 rok. Zarówno kalendarz, jak i pozostałe dzieła podziwiać można w tej chwili w Galerii Centrum Kultury i Turystyki. Wernisaż był jednym z punktów Mrągowskich Dni Turystyki.
Wpływa ona do Oceanu Atlantyckiego i w każdej sekundzie wlewa do niego.